Takie autko wynajęliśmy sobie, Fiat 500. W środeczku tak wygląda. Tak wygląda banan, jak jedzie sobie. Hybryda. Tam widać wodę. Co to za morze tam jest?
Morze Śródziemnomorskie.
Są fale. Bardzo wieje. A co będzie za zakrętem? I więcej fal. Trochę pochmurno. Ale liczymy, że się pogoda naprawi. Tu jakaś plaża. Taki kościółek tam na górce. No, kawał góry. Na filmie i tak tego, wiesz, nie widać.
Ale jakby co to
A jak co, to mówię, że ta góra jest wielka. Wielka. Nie wolno traktorów. No i słoneczko wychodzi.
na samo południe.
Okulary się przydały.
Bardzo, no.
Nie?
Chyba tam pada w
Chyba pada, no. Jakie fale. Jesus, to zajebiste. Nie można rozpraszać kierowcy, mówiąc, że coś jest zajebiste. No nie? <laughs> A te góry są wielkie, ja pierdzielę. W ogóle ten film tego nie oddaje.
To może by oddał.
No oddawaj. Jedź prosto. No ale ty mi zasłaniasz. <laughs> Nie, nadal.
Tu już normalnie Kalifornia.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Coś? Tu już jedziemy wybrzeżem, ale nie widać jeszcze. I teraz 23 km tą drogą. Pokaż się morze, pokaż się. Takie będziemy mieć widoki z okna, bo mieszkamy po drugiej stronie ulicy.
No najpierw zobaczymy, czy aby na pewno.
Na pewno. Będziemy mieć takie, zobaczysz. Dla nas to greckie domki, a dla nich to domki. Po prostu. Mocno wieje. Ta palma jak lata. Boże, jak wariują te drzewka wszystkie.
To są drzewka wariaty.
Widzę potencjał na nagranko. Proszę, potencjał. O, jaka skała. Powiem ci, mimo wszystko, mimo pieniędzy, jakie się wydaje na przykład na taką wycieczkę, to wolę tak wydać te pieniądze, niż je po prostu przejeść. No bo i tak, i tak je wydasz te pieniądze, i tak.
No tak.
I nawet potem nie wiesz na co.
Po prostu były, poszły, nie ma.
Tak. Jedziemy w stronę naszego domku. Taki mamy widoczek. Stare drzewka. To nie są oliwki. O. Co prawda nie mamy tego widoku centralnie z okna, ale mamy dosłownie, nie wiem, z 10 metrów.
No do plaży mamy od wyjścia, nie wiem, 20 metrów.
Tutaj jest taka tawerna Georges. A za tawerną zaraz jest nasza chatka. To będzie nasze miejsce parkingowe. O, najlepsze miejsce parkingowe z widokiem ever. Zobaczcie to. Kurde. Świetnie.
Na naszą pierwszą wycieczkę wybraliśmy się na plażę, która jest nagrodzona błękitną flagą za swoje niesamowite położenie i doskonały piasek. Uważana jest ona za jedną z najpiękniejszych i najbardziej malowniczych plaż na Krecie. Palmowa plaża Vai, znana również jako Finikodasos, jest po prostu zdumiewająca. Niesamowitą atrakcją tego miejsca jest największy las palmowy w Europie. Palmy rosną aż do samej plaży. Ludowe legendy głoszą, że jest tam około 6000 drzew. Dla takich odludków jak my o tej porze roku było tam idealnie. Plaża znajduje się na odległym i słabo zaludnionym półwyspie w północno-wschodniej części Krety. Plaża jest oddalona od wszelkich siedzib ludzkich, co tylko zwiększa jej urok. Miasto Sitia znajduje się około 24 km na zachód, a wioska Palekastro znajduje się około 8 km na południe. Normalnie przy wejściu na plażę znajdują się stoiska, gdzie można kupić jedzenie, picie, pamiątki i inne gadżety i poczuć się jak w Międzyzdrojach. Ale o tej porze roku było tam puściutko, więc trzeba zabrać ze sobą prowiant. Byliśmy tam sami, można było pospacerować po puściutkiej plaży. Parking mieliśmy za darmo, a widoki były tylko dla nas. Równie dobrze moglibyśmy biegać tam na golasa, gdybyśmy tylko chcieli. Wodospadu nie znaleźliśmy.
Kurwa. Ten samochód jest tak niski, że po prostu o wszystko szuramy podwoziem.